Hej, siemaneczko ludkowie, tu wasz Kichalik1, a to jest Diablo 3. Kochani, dawno nie było u mnie na kanale Diablo trójeczki, więc postanowiłem sobie nagrać Diablo 3. Hej, mam 26 level, widzicie, że gram inną klasą postaci, czyli czarownikiem. Archiwum Zoltana Kula, no i mamy wejść do krainy cieni.
Strażników Kula.
Super.
Mroczna siedziba czarnoksiężnika.
Bla, bla, bla. Dobra, dawaj mi tu przejście.
Tutaj leży portal cienia i czeka na
Musiałem drugi raz, kurde, nagrywać. Muszę drugi raz nagrywać dla was ten odcinek. Dlaczego? Bo się coś zwaliło niestety z tym kochanym, że tak powiem, dźwiękiem, bo no cóż, po prostu za cicho miałem grę, no.
Należało cię powstrzymać.
Grę miałem za cicho, więc no niestety nie wyszło mi nagranie tak, jak chciałem. Ale nagrywam drugi raz już, teraz się mogę bawić podgłaśnianiem, ściszaniem i tak dalej, i tak dalej. Bo nagrywam po prostu dźwięk oddzielnie. Czym nagrywam? Free Sound Recorder, co możecie ściągnąć spokojnie z bodajże instalek. Z instalek albo z dobrych programów. Tam możecie właśnie to znaleźć. Jest to darmowy program. Bardzo fajny programik, bardzo przydatny. Bo daje możliwość na przykład ustawienia przycisku do nagrywania dźwięku tego samego, którym nagrywamy przez program. Czyli mamy ustawione w jednym programie od nagrywania obrazu i w tym momencie używamy też do nagrywania dźwięku z gry tego samego przycisku.
Potężny przeciwnik.
Co to nam daje? Nie musimy bawić się z ustawianiem. Nie musimy bawić się z ustawianiem po prostu gry. Nie trzeba bawić się, kurczę, zgubiłem wątek. <sighs> Nie trzeba się po prostu bawić z zacnym ustawianiem dźwięku pod grę, czyli komentarza, żeby się nie spóźniał, opóźnienia, żeby nie było i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo dobre udogodnienie, bardzo, bardzo pomaga. Już się z tym bawiłem troszeczkę i na test, właśnie nagrywając troszeczkę też tego Diablo 3 poprzedni odcinek, który mi nie wypalił, bo miałem za cicho grę. Ale w tej chwili już jest raczej dobrze, grę powinno być słychać, no. A jeżeli ten, to jeszcze przy obróbce trochę zobaczę. Tu zacząłem się trochę bawić bardziej
Mogli mnie teraz zobaczyć.
Lepiej nie. Trochę zacząłem się bardziej bawić z obróbką dźwięku, trochę bardziej, że tak to ujmę, zaawansowanie, bo im więcej się nauczę przy obróbce, tym łatwiej mi będzie potem robić różnego rodzaju obróbki. Kurczę, mam dziwne spadki klatek w tej chwili, nie wiem dlaczego, nie powinienem mieć tego, ale cóż. No zobaczymy jak mi się to nagra. Dlaczego nagrywam Diablo 3? Nie było dawno, trzeba odświeżyć trochę kanał. W kółko nagrywać szanownego Riddicka, plus do tego jeszcze oczywiście jeszcze bardzo miłego Alien Shootera. No cóż, no tak może się to znudzić. No Silk Road Online tam od czasu, o mamy elitkę, od czasu do czasu, ale to nie, to jednak może się znudzić. Mimo wszystko.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Tak, tajemna moc przybywa. Bum. Dobra, tego mamy skrzypki, tego mamy skrzypki, elitę nawalamy dezintegracją. Dezintegracją? Całej dupy kremacją. Haha. Nie no dobra. <laughs> Tego nie było. <laughs> Dobra, gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść? Kurde, no zgubiłem się. Jak zwykle. A nie, tędy jest przejście, dobra. Oh no, ktoś mi pisze na TeamSpeaku. Albo mnie, albo w ogóle piszą na TeamSpeaku. Okidoki, para. W ogóle się musiałem bawić trochę, bo metronom miałem kurde włączony i się zastanawiam, jak to wyłączyć, jak to wyłączyć. Dobra, udało się. Przydatny jest ten metronom, ale no, nie na dłuższą metę. Dobra. Kolejna wieża. Dobra, szybko poszło. Poprzedni odcinek, z tego co pamiętam, miał 9 minut. Mam nadzieję, że się w tym samym czasie wyrobię. Chociaż miałem taką tendencję przy Diablo 3, na przykład przy tego typu grach, że po prostu przechodzę to w miarę szybko. Staram się po prostu przechodzić to w miarę szybko i się nie bawić po prostu, bo im dłużej to przechodzę, tym potem dłuższą mam na przykład obróbkę.
Dopiero się rozgrzewa.
Ale nie jest źle, nie jest źle, bywało gorzej. Tak jak kiedyś zapomniałem, że jest takie coś, co się zwie zegarkiem i ponad półtorej godziny filmu, znaczy ponad pół godziny filmu. Potem się musiałem bawić z całym Renderowaniem. Jest! Mamy ciało Zoltana Kula! Kochani!
Ufz mi, zrozumie.
Cóż to za emocje. Dobra, rozwalamy dziada.
Bardziej podobni do siebie niż sądzisz.
Dobra, rozwalamy go dezintegracją.
Uczynić Nephalemem. Dołącz do mnie, a będziemy władać tym światem.
O nie, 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 nie. Dobra, rozwalony. Teraz tego jeszcze. No chodź tu, chodź tu.
W przeciwieństwie do ciebie chcę ocalić ludzkość, a nie ją zniewolić.
Ojoj, no straszne, co ty nie powiesz. Dobra, rozwalony. Teraz nie wleźć tylko w to. Dobrze. Kochani, mamy zabitego... Mamy tu zabite, wchodzimy tu i na tym zakończymy odcinek. Tylko jeszcze popatrzymy sobie ostatni filmik odrodzenia Zoltana Kula.
Odzyskałem ciało Kula.
Rozpoczynam rytuał.
No to dajesz. A ja się zamykam.
Otaczają cię zdrajcy. Jestem najmniejszym z twoich zmartwień. Skup się, Leo.
Tak, skup się, tylko się nie zesraj.
Wkrótce.
Ech.
Jeszcze chwilę.
Tak.
Jeszcze tylko chwila.
Tak, moment.
Już prawie. Tak.
Nie przeżywaj tak, bo zawału tarczę dostaniesz. Ha, ha, ha. I znowu będę musiał szukać twojego ciała.
Krew we mnie buzuje.
Boom.
Cuchnące powietrze wypełnia me zniszczone płuca.
Nie trzeba było tyle jarać.
Znowu żyję.
Proszę bardzo.
Wypełniliśmy naszą część umowy. Daj nam kamień duszy.
Dobrze, umowa obowiązuje. Szybko do mojego sanktuarium.
No i koleś się zdematerializował. Zostawił nam portal. I na tym kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, na razie.